Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki trochę spóźniony odcinek o reformacji. I na reformację można różnie spoglądać. I tak jak no oczywiście różne kościoły różnie na nią spoglądają. I może takie dwie skrajności wymienię. Jedna skrajność to jest skrajność katolicka, która mówi, że to jest po prostu podział kościoła, on był zły, on był niepotrzebny, podział z definicji jest zły, zawsze, nieodmiennie, więc cokolwiek tam opowiada reformacja, czy o cokolwiek chodziło protestantom, było to nieuzasadnione. No właśnie, to jest taka jedna perspektywa. Druga perspektywa to jest taka perspektywa trochę ahistoryczna, która też jest często popularna wśród protestantów, czyli generalnie taka koncepcja, że ja ją nazywam koncepcją czarnej dziury, czyli że przed nami nie było nikogo, tak? Że była Biblia, Biblia się zakończyła, czy tam spisana, została spisana i w zasadzie na tym koniec, potem było tylko gorzej i gorzej. Co prawda niektórzy mogą powiedzieć, że no tam powiedzmy do edyktu mediolańskiego 314 roku, kiedy właśnie została religią państwową, no to jeszcze się Kościół rozwijał, było ok. No ale potem to już po prostu czarna dziura i dopiero my się gdzieś tam pojawiliśmy w czasie reformacji, czy tam powiedzmy jacyś tam charyzmatycy to później, no i tu dopiero Pan Bóg zaczął z powrotem działać. No i myślę sobie, że ani jedna, ani druga perspektywa nie jest właściwa. Czy jedna perspektywa jest taka, bym powiedział, że trzeba się odłączyć i gdyby nie trzeba się było odłączać, to by się nigdy Kościół od synagogi nie odłączył. A słusznie się odłączył, no bo synagoga chciała dodać obrzezanie do chrześcijańskiej tożsamości. I wszyscy, gdyby się Kościół nie odłączył od synagogi, no to byśmy musieli wszyscy być dzisiaj judaistami, tak? Tak by było po prostu, tak? Bracia od Jakuba przychodzili, list do Galacjan, można powiedzieć, że pierwsza herezja, która przyszła i powiedzieli, że fajnie, że jesteście nawróceni, fajnie, że wierzycie, że Jezus jest Zbawicielem i Panem, ale żeby być tak naprawdę Bożymi ludźmi, to musicie się obrzezać. I no to jest jakby sedno herezji <clears throat> galackiej. Alternatywna historia tego samego, no to jest list do Hebrajczyków, gdzie mamy nawróconych Żydów, którzy w pewnym momencie dochodzą do wniosku, że w zasadzie, o właśnie, oni właśnie idą za tym katolickim argumentem, czyli mówią, że no rzeczywiście bez sensu, żeśmy się tak odłączyli. Po co się odłączać? Wróćmy sobie do judaizmu, przecież oni są Bożym ludem, idą za Mojżeszem, no Bóg jest z nimi na pewno. No to co? To skoro Bóg jest tam, to po co my mamy jakieś dodatkowe podziały tworzyć? Wrócimy sobie grzecznie, będziemy dalej tam, po cichutku może sobie tam będziemy uważać, że Jezus jest Mesjaszem, No ale generalnie będziemy po prostu dobrymi, dobrymi Żydami. No i cały list do Hebrajczyków tak naprawdę mówi o tym, że to jest nieprawda, że nie ma tak naprawdę prawdziwego bycia Bożym bez Chrystusa. Nie ma po prostu. Nie ma, on jest prawdziwym arcykapłanem, on jest ostatnim słowem, którym Bóg przemówił. I jeśli ktoś lekceważy tak wielkie zbawienia, to nie ujdzie cało. Drugi rozdział, werset 3. A więc czasami po prostu trzeba się odłączyć. I to myślę, że jakby, no właśnie, możemy oczywiście dyskutować na ile. I to jest dyskusja, można powiedzieć, jak najbardziej zasadna, tak? Czy była inna możliwość? Myślę, że w pewnym sensie nie było, dlatego że Kościół po prostu nie był gotowy wtedy na to, żeby się zreformować. I tyle. I oczywiście można dyskutować nad powrotem, zawsze jest taka opcja, no ale pytanie, co w tym momencie katolicyzm musiałby naprawić w sobie i czy jest gotowy na takie naprawy. Także to jest jedna opcja. No druga opcja to jest opcja właśnie taka, że tej czarnej dziury, no i znowu to też nie jest biblijne. Nie jest biblijne dlatego, że Ewangelia Mateusza mówi wprost, Pan Jezus, że zbuduje Kościół mój, Pan Jezus obiecuje, to On zbuduje i moce piekielnych bram go nie przemogą. Skoro go nie przemogą, to znaczy, że nie możemy twierdzić, że przez ileś tam wieków nie było Kościoła na ziemi. To jest po prostu fikcja. Oczywiście to napięcie niektórzy próbują gdzieś tam balansować takim przekonaniem, że był jakiś taki ukryty kościół gdzieś tam po jakichś pieczarach, jaskiniach i generalnie się chowali po lasach. No i co? No i to jest jakaś próba rozpaczliwa tego, żeby w ten sposób tą historyczność Kościoła potwierdzić czy odnaleźć. Natomiast powiedzmy sobie wprost, to z historią Kościoła nie ma nic wspólnego. Tak? To są pewne fikcje, często gdzieś jakieś grupy heretyckie dochodzą do tej alternatywnej, czy wplata się je na siłę w tę alternatywną historię Kościoła. Jest to po prostu pewna fikcja. Znaczy, trzeba sobie to, tak, no to nie jest prawda. Po prostu to nie jest prawda. No i trzecia właśnie moim zdaniem jak najbardziej biblijna koncepcja, czyli reformacja. Tak? Czyli, że innymi słowy, Kościół musi poddawać się zmianie, ale poddawać się zmianie w tym sensie, że musi powracać do tego, co jest Boże. No i tyle. I generalnie, jeśli jakaś część kogoś, jakiegoś kościoła, jakaś część ciała Chrystusa chce tkwić w złem, no to niech tkwi. Natomiast W zasadzie wszystkie listy, poza chyba jednym, do zborów w objawieniu, one są właśnie takimi listami, gdzie Chrystus wzywa do reformacji, tak? Do reformacji, czyli do jakiejś istotnej zmiany, do jakiegoś wprowadzenia bolącej, wymagającej wysiłku zmiany w Kościele. I no właśnie. I to jest pewien wzorzec dla nas. Wzorzec właśnie na to, że mamy na przykład wspomnij więc, to jest do rozboru w Efezie, z jakiej wyżyny spadłeś, upamiętaj się i spełniaj uczynki takie, jakie pierwej, a jeśli nie, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z jego miejsca. Albo no, zbór w Smyrnie właśnie jest tylko i wyłącznie zachęcany, że Bóg, Pan Jezus zna. Nie lękaj się cierpień, które mają na ciebie przyjść. I znowu Pergam ma się upamiętać, Tiatyra ma się upamiętać. Generalnie, tu ciekawe, pozwalają Izabel, już nie wchodząc w szczegóły, czy to jest duch Izabel, czy kobieta Izabel, która się podaje za prorokinię i naucza i zwodzi moje sługi uprawiać wszeteczeństwo i spożywać rzeczy ofiarowane bałwanom. Zwróćcie uwagę, to pewne rzeczy po prostu trzeba konfrontować, pewne rzeczy trzeba zamykać, z pewnymi rzeczami trzeba kończyć. Także podsumowując, myślę, że reformacja jak najbardziej właściwa jako model. Oczywiście można mówić więcej o zasadach reformacji, już dzisiaj więcej o nich nie będę mówił. Natomiast myślę sobie, że jest co świętować. Jest co świętować właśnie dlatego, że ta zmiana zawsze coś kosztuje, zawsze jest trudna, ale dzięki Bogu, że takie zmiany zachodzą i dzięki Bogu za tych ludzi, którzy są na tyle odważni, że gdzieś powracają do rzeczy ważnych i istotnych. I oby nam takiej odwagi nie zabrakło, bo jak mówi jedna z zasad reformacji, Ecclesia reformata semper reformanda est. Innymi słowy, cały czas musimy dbać o to, żeby się nieustannie reformować w świetle Bożego Słowa i powracać do tego wzorca, który tam ma, właśnie tam dla nas jest przekazany. Także niech tak będzie, niech Was Bóg dzisiaj błogosławi i nieustannie się reformujmy. Panie, dziękujemy Ci za reformację, pomimo tych wszystkich różnych złych rzeczy, które też się pojawiły przy okazji. Panie, Ty przywróciłeś Kościół do jasnego, czystego zwiastowania Twojej Ewangelii i daj nam, Panie, się z tego cieszyć i daj nam trwać w takim właściwym, aktywnym poszukiwaniu rzeczy, które właśnie w świetle Twojego Słowa powinny się nieustannie poddawać zmianie. O to Cię, Panie, proszę dla nas i dla całego Twojego Kościoła na całym obliczu ziemi. Z Bogiem i do zobaczenia.